Poznasz po kolcach na
Jeże, znany najbardziej z ich kolców.
Czekaj, czekaj.
A czy wiecie, że kolce jeża to tak naprawdę przekształcone włosy? Po urodzeniu ma ich około
Poczekaj tylko. Całe życie byłem pojebane, jeszcze zrobić na tym sos. Pojebane, mogę opowiedzieć ci o sobie. Nie mam czasu dla rodziny, bo myć go nie mogę. Leżę cały dzień, nie wiem czemu nie zadzwonię. Kłócimy się, bo tylko muza w głowie. Szczerze porozmawiam tylko z wymyślonym Bogiem. Kłócimy się, bo nie wiem, kto nagrywał za mnie każdy projekt. To były tylko wersje testowe. Let's go! Okej, idzie nowy krążek jak hokej. Okej, Valentine's Day bez seks jak Drake. No fuck. Słuchaj, jeśli nie nagram numeru, nie chce mi się. Dobra, przestanę już pierdolić śmieci, kochanie, przejdziemy do rzeczy. Kocham te numery, od kiedy są lecimy na termin. Mówi, że potrzeba treści. Ja nie mogę zmieścić już pomysłów w głowie, bo wiem, że teraz chcę.
Być odpowiedzialny.
Że jestem rozpieszczonym dzieciakiem, co w dodatku naruchał papier. Mam wyjebane w rzeczy poza, bez muzy popadam w depresję.
Proszę już zrobić mi
Kraków, ej, okej. Młody Jeżyk, bo chciałbym tylko przeżyć. Yeah. Suszyć się po prostu zęby szczerzyć. Bujać budynki i w końcu w siebie wierzyć. Młody, młody, młody kto? Ej, okej. Młody Jeżyk, bo chciałbym tylko przeżyć. Suszyć się po prostu zęby szczerzyć. Bujać budynki i w końcu w siebie wierzyć. Młody, młody, młody kto? Weź się zapytaj Jerzyka, jakie to uczucie.
Jakie to uczucie?
Ja trzymam parę suczek, co skaczą na. Czy próbowałem dragów? Jak próbowałem uciec? Czy lubię mata? Czy raczej tłuczec? Czy noszę Rolex? Wow. Czy raczej no flex? Wow. Raczej flex. To miał być zegarek, który miałem. W sensie pierwszy, jaki będę miał. Za wersy i za taki chcę być inspiracją dla i nigdy nie dorastał. Okay. Młody Jeżyk, bo chciałbym tylko przeżyć. Yeah. Suszyć się po prostu zęby szczerzyć. I w końcu w siebie wierzyć. Młody, młody, młody kto? Ej, okej, młody Jeżyk, bo chciałbym tylko przeżyć. Suszyć się po prostu zęby szczerzyć. Bujać budynki i w końcu w siebie wierzyć. Młody, młody, młody kto? Jestem produktem, piszę to na fonie w momencie, gdy dziara mnie ziomek. Przecież kochasz tatuaże, obok są moi rodzice, myślałeś, że dla nich to robię. Weź mnie trochę poużywaj, przecież już dawno w pudełku sprzedałem się tobie. Weź mnie trochę poużywaj, rusz głowę, na niej są kody kreskowe. Okej, okej. I co? Jajco. Cztery, siedem, H, cztery, siedem, trzy, dwa, młody Jeżyk, bo chciałbym tylko przeżyć. Suszyć się, po prostu zęby. Ej, co? Bujać budynki W końcu w siebie wierzyć, młody Jerzy. Jeszcze raz, ej, okej, młody Jerzy. Nie słyszę, słyszycie? Po prostu zęby szczerzyć, ej, co bujać budynki, w końcu w siebie wierzyć, młody, młody. Teraz wy, kurwa mać, młody Jerzy. Yeah. Ej, co? Kto? Dziękuję.